Na jakich to podstawach tak twierdzimy. No i artykuł, który kończy tą serię, Przed nami lepsze czasy. Jest tutaj cytat z Księgi Psalmów. Możemy go bezpośrednio.
Ja tak krótko zacytuję. Tam czytamy: jeszcze tylko chwilka, już nie będzie niegodziwca.
No właśnie.
I zwrócisz uwagę na jego miejsce, już go nie będzie. Lecz potulni posiądą ziemię i naprawdę będą się wielce rozkoszować obfitością pokoju.
No.
Jest tak mało pokoju na ziemi, nie?
Tak.
To jest taki pokój na ziemi dla wszystkich potulnych, pokornych ludzi zapowiedziano.
Mhm. No właśnie. A tu w środku jest seria taka ciekawa, Poznawaj Słowo Boże. W każdej strażnicy jest co miesiąc. I odpowiedź na pytanie, dlaczego Bóg dopuszcza zło i cierpienia. I znowu w takich króciutkich podpunktach jest to bardzo ciekawie napisane. Gdybyście mieli ochotę sobie poczytać. A jak nie, to zostawimy rodzicom także, tak? No. Dziękujemy za chwilę. Do widzenia.